Poprzez muzykę wyrażają swoje emocje i spełniają swoje marzenia. 82 osoby zaprezentowały swoje umiejętności w VIII Małopolskim Konkursie Wokalno-Instrumentalnych Środowiskowych Domów Samopomocy. Muzyczne starcie odbyło się przy Gminnym Ośrodku Kultury w Śmignie. Pierwsze miejsce w konkursie zajął Warsztat Terapii Zajęciowej w Dąbrowie Tarnowskiej. Na drugim i trzecim kolejno uplasowali się Środowiskowy Dom Samopomocy w Ujanowicach i Warsztat Terapii Zajęciowej w Woli Rzędzińskiej. Na wszystkich uczestników czekały dyplomy i niespodzianki.
Jest to szeroko rozumiana integracja osób niepełnosprawnych, możliwość wykazania się ich zdolnościami artystycznymi, podniesienie wartości, samooceny, no i w ogóle świetna zabawa, przede wszystkim dostarczanie szczęścia.
Wspaniały sposób na to, żeby mogli pokazać swoje talenty, swoje bardzo duże talenty.
Piszę i wymyślam słowa piosenki, żebyś pomyślała, jak jestem wielki.
Długo przygotowaliśmy się.
Ćwiczyliśmy w stróżach, siedzieliśmy przed komputerem. Pani nam włączała i śpiewaliśmy do karaoke.
Są potrzebne po to, żeby taka grupa ludzi się spotkała, bo to też jest ważne. No i jest to też przyjemność, można poznać wiele osób ciekawych.
Po prostu to lubię robić i po prostu lubię śpiewać, lubię przed publicznością i po prostu mnie to fascynuje, to śpiewanie.
Bardzo fajnie się czujemy na scenie i lubimy śpiewać.
To nas po prostu cieszy i zawsze chcemy śpiewać i robimy to z ochotą.
Powiedz, nie jestem sam i nikt więcej już nikt nie powie sępnej miłości nie kocha.
Uwielbiam to robić, to jest dla mnie rozrywka, tak i co inna, przed jazda na rowerze.
Terapia poprzez muzykę jest, uważam, najfajniejszą formą terapii i powinno się jak najwięcej organizować takich imprez.
Osoby mają bardzo dużą odwagę, chęć pokazania siebie, a tutaj mają miejsce, gdzie mogą to zrobić, gdzie przychodzi publiczność, gdzie są osoby, które patrzą i podziwiają i słuchają tych występów.
Muzycznym dopełnieniem spotkania był koncert Mateusza Mijala.
Ludzie chyba tworzą tą całą atmosferę i jestem już tutaj drugi rok z rzędu. Ta Lisia Góra, tutaj ten termin zawsze jest chyba bardzo fajnie wpisany w kalendarz, ponieważ zawsze jest pogoda i tym bardziej, że w tym roku jest scena już na zewnątrz. Ja bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj tutaj być i zaśpiewać właśnie dla nich. Przed sceną śpiewają, później na scenę ich zapraszam. No jest naprawdę kapitalnie i oni, no kurczę, no potrzebują czegoś takiego i dla nich to jest naprawdę coś, fajna forma rozrywki.
Czego ci brak, a czego masz dość? Może sama śpisz, a może jest ktoś.
Widzę cię tak, jak chcę dokładnie i kochamy się tak wirtualnie.
Witajcie kochani, z tej strony Mateusz Mijal. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich widzów telewizji imav.